Dzisiaj wybrałem się na Czupel. Zatrzymam się gdzieś w pobliżu i jutro, oczywiście na noc, jutro z rana będę wychodził na Skrzyczne, bo są niedaleko. Już bez sensu wracać do domu i z powrotem tu przyjeżdżać. Na dole w ogóle nie ma śniegu, a tutaj już troszkę wyżej. Pod śniegiem jest lód, źle się idzie. W raczkach od samego początku jest lód. Czemu w ogóle wychodzę? Bo jest minusowa temperatura. Już powiedziałem, że nie będę w błocie wychodził, ale jak jest minus dziesięć, to można iść w takiej temperaturze. Wszystko jest przymarznięte, więc po lodzie w raczkach można spokojnie iść. No tutaj jest zimowo. Tu jest chatka na Magurce. Można tam do tej chatki iść. Tam jest toaleta i piwko, ale nie wiadomo, czy to otwarte jest. Podejrzewam, że chyba zamknięte. Czas iść dalej. Tutaj pięć szlaków niby się łączy. To jest schronisko. Dobijamy jedna rzecz na tych szlakach. Tutaj zaraz za schroniskiem, później wam pokażę, jest, trzeba iść dalej prosto, kawałeczek dwadzieścia pięćdziesiąt metrów i jest rozwidlenie na trzy drogi. I nie ma żadnego znaku. Dopiero jak się wejdzie troszkę głębiej, dopiero widać oznaczenia szlaków. No nie powinno chyba tak być, tak mi się wydaje z tymi oznaczeniami. Tutaj kolejne trzy rozwidlenia. Tutaj przynajmniej znak jest. trzydzieści pięć minut na Czupel. Na niebieski szlak z powrotem.
<clears throat> Tu przynajmniej oznaczenie jakieś jest, a tam nie było. Ja wiem, że można na goglach sprawdzić i takie tam, no ale oznaczenia powinny być, tak mi się wydaje, no nie? Póki co muszę stwierdzić, że świetny szlak. Na początku był troszkę pod górkę, a teraz praktycznie cały czas płasko. Taka droga jest praktycznie cały czas. Czupel ma chyba dziewięćset trzydzieści trzy metry wysokości, a mi pokazuje, ładnie tutaj, mi pokazuje, że jakieś pół godziny, no chyba dłużej nawet, czterdzieści minut mi pokazuje, że jestem na wysokości dziewięćset dwadzieścia siedem trzydzieści metrów. I tutaj znowu magiczne rozwidlenie. Zobaczę, czy będą, czy będzie szlak oznaczony. No, oczywiście, że nie jest. Ale mniemam, że tędy trzeba iść, bo tutaj jest wydeptany bardziej. Więc idę tędy. Najdziwniejsze wejście na szczyt z tych wszystkich gór, na które wyszedłem, z Korony Gór Polski. Ale w sumie z drugiej strony bardzo fajnie, bo jest szlak bardzo prosty. Jeden z łatwiejszych szlaków. Na Lubomir chyba się wychodziło bardziej stromo niż tutaj. Na Łysicę chyba było bardziej stromiej. Więcej przewyższenia było na, na Łysicy, tak mi się wydaje. Jeden z najlepszych chyba szlaków, jakim szłem. Bardzo prosty, wygodny, delikatny wznos na początku i to wszystko. Z dobrym parkingiem jeszcze darmowym. Świetna trasa. Prościutko. Niektórzy tutaj sankami przechodzą, dzieci ciągną na tych sankach, bo nie ma żad-, praktycznie żadnej górki takiej stromawej.
Tu jest to schronisko. Tutaj ten taki budynek i tutaj właśnie jest to rozwidlenie. Jest raz, dwa i trzy. I żadna droga nie jest oznaczona. Tak troszkę się tam idzie na ślepo. Dopiero tam po trzydziestu metrach jest na drzewie dopiero szlak namalowany na niebiesko. Tutaj jest ten parking darmowy. Zaraz przy wejściu, przy szlaku. I tutaj jest Czupel. Godzina czterdzieści pięć, mi zajęło godzina dwadzieścia pięć. Tyle samo schodziłem. I to jest tutaj. Niebieskim szlakiem do Czupel. Bardzo fajna trasa. I dotarłem. Trzeba teraz do Bielska wracać. Zameldować się w hotelu. I na jakiś obiad muszę iść. Muszę poszukać jakiejś dobrej restauracji. Jeszcze tylko buty zmienię. I zawijka. I rano atakuję Skrzyczne. Zobaczymy, jak tam szlak będzie wyglądał. Czy będzie łatwiej, czy gorzej, się okaże jutro. Także do jutra. Na razie.